Cześć, witajcie w dzisiejszym odcineczku rozgałęźnik prądowy, czyli tak zwany przedłużacz, przenośny, przewoźny, jak zwał, tak zwał. Ja takiego rozwiązania używam na co dzień w wielu systemach i dziś troszeczkę na ten temat porozmawiamy. Pokażę Wam bardzo szybką modyfikację, dzięki której możemy naprawdę używać je wszędzie. Czy to w pracy, czy to na jakichś wypadach pod domki i nie tylko. Wszędzie tam, gdzie potrzebujemy więcej niż jedno gniazdko, albo wszędzie tam, gdzie potrzebujemy rozbudować nasze gniazdko, ponieważ jest tylko na przykład jedno. Jeżeli chodzi o moją modyfikację, wykonałem w systemie keter roc, w skrzynce walizkowej. Jak widzicie, z zewnątrz za wiele się nie zmi-, nie zmieniło, yy, oprócz dodatkowych dwóch gniazd. Dwa gniazda zostały zamontowane, zostały wklejone, zabezpieczone, uszczelnione. Dzięki temu tutaj nasza woda nie ma takiej opcji, żeby się przedostała. I to jest tyle, jeżeli chodzi o modyfikację z zewnątrz. Pewnie się zastanawiacie, to gdzie jest wtyczka, gdzie jest kabel, gdzie jest prąd. Już Wam pokazuję. Ja w tej skrzynce wykonałem to po prostu na stałe, czyli mamy tutaj nasz kabel w środku. Nasz kabel ma dość sporo długości, o około pięciu do siedmiu metrów z tego co pamiętam. I jest to kabel dwa i pół, przepraszam, trzy razy dwa i pół linka. I on jest zrobiony tak, że tutaj mam taką dziureczkę wy-, wykutą, wykutą w plastiku, którą sobie przykładam nasz kabel, zamykam naszą skrzynkę. Zobaczcie, zamykam naszą skrzynkę i tutaj już nasz kabel jest na zewnątrz, możemy się podłączać do sieci. Bardzo fajna opcja, ponieważ tutaj dzięki takiemu rozwiązaniowi podczas deszczu wszystko spływa sobie jak po kacce, jak to się mówi, ponieważ górna pokrywa nie jest uszkodzona, a dolna, dolne wycięcie jest na tyle płytko, że po prostu tutaj wszystko na siebie nachodzi. Dzięki temu nie przełamuje kabla i woda się nie dostaje do środka.
Tyle, tyle. Mamy zasilanie sieciowe, tak jak mówiłem, z zewnątrz. W środku chciałem zachować pustkę, dzięki temu wszystkie elementy, ładowarki, baterie i wszystkie rzeczy, które chcemy mieć pod ręką, właśnie możemy być w tej skrzyni. Dzięki temu zachowałem miejsce. Nie jest skrzynka po prostu tylko pod jedną rzecz, ale jest to skrzynka uniwersalna. Dzięki temu mamy nie dość, że zasilanie, to jeszcze mogę tutaj ją swobodnie zagospodarować. Mamy oczywiście piórniczek, który był w zestawie, a tutaj mamy wszystko ładnie poskładane, połączone, co daje naprawdę fajne rezultaty końcowe. Tyle. Tyle w temacie, jeżeli chodzi o moją szybką modyfikację. Dajcie znać, czy używacie takiego, takiego rozwiązania, czy posiadacie, czy waszym zdaniem ma to sens, czy też nie. Ja osobiście uważam, że ten rodzaj naszego przenośnego prądu, rozgałęzienia uratował mi kilka razy sytuację. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!